Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V?
Mam taką ogromną przyjemność zaprosić tutaj do dogrywki trzy osoby, bo tak się zdarzyło, że akurat test nie rozstrzygnął do końca tutaj naszej olimpiady, więc tu poproszę do siebie panią Honoratę Wąsowską z Kałuszyna, która to pani? Zapraszam, no, to wyróżnienie jest. <laughs> Pani Zofia Abramowska z Wąsów. A, to tak panie tam współpracowały, widzę, no. I pani Honorata Chruścik z Zimnowody. O, i wszystkie panie mają taką samą liczbę punktów i musimy tutaj zrobić taką dogryweczkę. I pani, może zaczniemy, pani Honorata, tak? Mam tu pytań trzydzieści na razie, póki co. Można sobie wybrać pytanie od jednego do trzydziestu, proszę. Jedynka, bardzo proszę. Tylko y, bardzo proszę naprawdę o ciszę, żeby nikt nie podpowiadał, bo tutaj już się ważą losy y, podium. <laughs> Używanych w uprawie biodynamicznej gnojówek roślinnych nie można przygotowywać w naczyniach A. Metalowych, B. Drewnianych, C. Plastikowych. Metalowych, do, bardzo dobrze. Pani Zosia, tak, dobrze, nie pani. siedem, siedem. Który z wymienionych krzewów posiada ciernie? A. Dereń, B. Pigwowiec, C. Migdałowiec. Dereń, pigwowiec, migdałowiec. Bardzo dobrze, tak, pigwowiec i pani Honorat. Następne wolne. Wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne powstają w dużych ilościach podczas procesu A. Pasteryzacji, B. Wędzenia, C. Długotrwałego gotowania. Wędzenia. Bardzo dobrze.
Super.
Pierwsza runda za paniami. No to gramy dalej, tak? Dwójeczka. Żeniszek meksykański i aster chiński to rośliny A. Wieloletnie, B. Jednoroczne, C. Dwuletnie. Yy, żeniszek meksykański, aster chiński. Wieloletnie, jednoroczne czy dwuletnie? No nie, niestety jednoroczne. Jednoroczne, takie wysiewane. Wiel... Żeniszek jedno... Aster chiński też jednoroczny, tak, bo astry takie są też wieloletnie byliny. Dobrze, ale gramy dalej, pani Zosia. Trzy. Najwięcej magnezu zawiera sto gram A. Sera twarogowego, B. Kakao, C. Płatków kukurydzianych. Dobrze.
<laughs> Tak, bardzo dobrze. <laughs> Ale tu pani Zosia od razu wiedziała. Dobrze.
Następny, czwarty będzie, tak?
Czwarte będzie tak. Która z, a to myślę, że pani Honorata będzie wiedzieć. Która z wymienionych roślin zakwitnie najwcześniej w ogrodzie? A. Sasanka, B. Krokus, C. Omiek kaukaski.
Krakus.
Bardzo dobrze.
No.
Dobrze.
<laughs> Pier...
<laughs> Bardzo dobrze.
Było się o literkach, nie wiem.
Już przekwitły. Tak.
Pierwsza się liczy, trzeba powiedzieć.
Dobrze. Proszę bardzo. Czyli tak, kto nie odpowiedział?
Ja nie odpowiedziałam.
To dziękujemy bardzo, ale panie jeszcze dalej grają.
Następny wolny.
Tak. Które mają udowodniony korzystny wpływ na zdrowie, na przykład żywność o obniżonej zawartości cholesterolu czy wysokobłonnikowa, to żywność A. Funkcjonalna, B. Modyfikowana genetycznie, C. Konwencjonalna. Funkcjonalna, modyfikowana genetycznie czy konwencjonalna?
Funkcjonalny.
Bardzo dobrze, funkcjonalna jest to żywność.
A potem które będzie wolne? Dziewiąte, tak?
Teraz szóste będzie wolne.
Szóste to niech będzie.
Trejaż w ogrodzie to A. Rodzaj kratownicy, B. Nieduża altana, C. Łuk wykonywany z metalu lub drewna. Trejaż. Rodzaj kratownicy, nieduża altana, łuk wykonany z metalu lub z drewna.
Kratownica chyba.
Tak, bardzo dobrze.
O, o.
Kratownica. Gramy dalej.
Następny.
<laughs> Następny wolny jest dziewiąte. Gleba o odczynie P H cztery do pięciu jest odpowiednia do prawidłowego wzrostu A. Azalii, B. Bukszpanu, C. Złotokapu. P H cztery do pięciu, azalia, bukszpan czy złotokap.
Azalia.
Dobrze, tak, bo lubię kwaśne podłoże, to jest akurat zakres kwaśny. Pani Honoratko, proszę.
No to następne, które?
Następne. Dziesiąte. Czerwo- czerwonym akcentem w kompozycjach ogrodowych może być A. Żywotnik zachodni, B. Pięciornik krzewiasty, czy C. Tawuła japońska.
Tych drzewów to nie znam. Nie znam tych drzewów.
Strzał.
To strzał.
Pani przeczyta jeszcze raz.
Jeszcze raz. Czerwony akcent w kompozycjach żywotnik zachodni, pięciornik krzewiasty, tawuła japońska.
To trzecie.
Tawuła, no niestety, akurat pięciornik kwitnie na czerwono, zdarza mu się, różne odmiany ma, a tawuła raczej biało i różowo. No także dziękujemy serdecznie. No już się bałam, że mi pytań zbraknie. Dziękujemy paniom. Pierwsze pytanie brzmiało. Osoba prowadząca pozarolniczą działalność gospodarczą ma obowiązek odprowadzać składki na ubezpieczenie społeczne. Może być płatnikiem tych składek, i tu należało zaznaczyć odpowiedź C, w K R U S. Tak? Może być. Może być.
Tak, nie wyłącznie w ZUS, bo oczywiście zdarzają się działalności, które są, gdzie osoba jest ubezpieczona w KRUS-ie. Nie wyłącznie w KRUS-ie też, tak? I niedowolnie w ZUS-ie, w KRUS-ie, tylko musi tutaj, muszą być pewne warunki jednak spełnione, tak? Przynajmniej na przykład trzy lata przed rozpoczęciem. Osoba prowadząca działalność tak zwaną nierejestrową nie jest zobowiązana do zgłoszenia swojej działalności w Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej, o ile jej przychód w żadnym miesiącu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie przekroczy, i tu należy zaznaczyć odpowiedź D, tysiąc pięćset pięć złotych, ponieważ jest to kwota pięćdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia. Czwarte. Gospodarstwo działające w ramach ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych ma obowiązek przygotować dla grupy odwiedzającej odpowiedź A. Zadaszone miejsce do prowadzenia zajęć. Piąte. Rolnik prowadzący sprzedaż w ramach rolniczego handlu detalicznego jest zwolniony z płacenia podatku dochodowego od tej działalności, gdy maksymalna kwota przychodu nie przekroczy, i tutaj jest odpowiedź B, sto tysięcy złotych. Ta kwota wzrosła. Szóste. Rolnicy chcący zbywać wyprodukowaną przez siebie żywność pochodzenia zwierzęcego w ramach rolniczego handlu detalicznego powinni złożyć wniosek do powiatowego lekarza weterynarii o wpis do rejestru w terminie i tutaj co najmniej trzydzieści dni przez, przed rozpoczęciem sprzedaży. Jedenaste. Rolnik, który chce uruchomić działalność agroturystyczną, powinien zgłosić ją do odpowiedź C Urzędu Gminy. Tu dużo dobrych odpowiedzi było. Tak, taką działalność do Urzędu Gminy zgłasza się. Dwunaste. Enoturystyka. No i tutaj, drodzy Państwo, yy, mało też było tych właściwych odpowiedzi, a enoturystyka to rodzaj turystyki związany z obiektami, odpowiedź D, które w swojej ofercie mają produkcję i degustację win. To jest taka turystyka. To jest taka turystyka, na którą też w Polsce już można się wybrać, czy na terenie Gór Świętokrzyskich, czy na terenach tam okolice Zielonej Góry. Tam jest tradycja winiarska, tak? Znak Poznaj dobrą żywność jest nadawany przez ministra, ministra rolnictwa i rozwoju wsi produktom żywnościowym, nie wyłącznie polskim, bo jest to znak, który również mogą producenci unijni uzyskać. Jest, te produkty powinny być o wysokiej i stabilnej jakości. Dwudzieste czwarte. Stosując dietę lekkostrawną należy, odpowiedź C, zwiększyć częstotliwość posiłków do czterech sześciu w ciągu dnia, czyli więcej posiłków, ale mniejsze. Jagoda kamczacka owocuje, odpowiedź B, w maju, czerwcu i wytwarza granatowe, owalne jagody. Taki nieduży krzaczek, tak? Sadzimy zawsze co najmniej dwa różnych odmian, żeby się przepylały. I to jest Krzew, który wytwarza właściwie takie najwcześniejsze owoce w naszym sadzie przydomowym, czy tam jagodniku przydomowym. trzydzieste. Georginia. Co to jest za roślinka? Tak jakby to przetłumaczyć? Dalia, tak? Tak. Georginia to potoczna nazwa, odpowiedź C, byliny. Tak? Nie jest to bylina cebulowa, tak? Bo nie wytwarza cebuli, tylko takie zgrubiałe korzenie, czyli jest to bylina. No oczywiście nie pnącze, tak? To nie jest. trzydzieste pierwsze. Kwiatostany hortensji ogrodowej mogą wybarwiać się w kolorze niebieskim, jeżeli, odpowiedź D, podłoże ma odczyn kwaśny. Taki warunek musi być spełniony. Obok kurkumy istotnym składnikiem przyprawy curry jest, odpowiedź B, kolendra. Tutaj jest duża ilość kolendry. trzydzieste czwarte. Przy prawidłowej pielęgnacji storczyków orchidei z rodzaju Phalaenopsis, czyli tych tak najczęściej dostajemy tak w prezencie, czy sami kupujemy, bo jest to kwiat bardzo piękny i w miarę odporny. Wskazana jest tu odpowiedź D, zapewnienie temperatury w zakresie osiemnaście do dwudziestu pięciu stopni. trzydzieste siódme. Najkrócej powinno wyrabiać się ciasto, odpowiedź C, kruche, tak, szybciutko zagniatamy, żeby nam się nie roz... nie zrobiło takie, roz, brzydko mówiąc, rozlazłe, tak? Nawet często tylko siekamy jakoś tak. No zresztą panie tu są fachowcami od ciast większymi na pewno niż ja. trzydzieste ósme. Urządzając kuchnię zgodnie z zasadami ergon, a to już było, tak, powtórzone, ale różnie było, niektórzy zaznaczali jedno tak, drugie tak, żeby tak ewentualnie jeszcze była szansa na ten punkt, jak nie, ktoś nie był pewny. trzydzieste dziewiąte. W przypadku obrażeń stłuczeń mięśni, kości i stawów obrzęk możemy zmniejszyć, oczywiście stosując zimny okład. To też sto procent dobrych odpowiedzi, a w staropolskiej gwarze dzieża to oczywiście drewniane naczynie do wyrabiania ciasta. I to są te właściwe odpowiedzi. Także tutaj już teraz przygotujemy podsumowanie olimpiady. Przedstawić laureatki naszej gminnej olimpiady wiedzy o wiejskim gospodarstwie domowym i przedsiębiorczości. Zaczniemy może od miejsca trzeciego i zapraszamy tutaj do nas panią Zofię Abramowską, tak, bo ta dogrywka była o trzecie miejsce.
Gratuluję serdecznie wiedzy. Że pani się zabawi się. Proszę bardzo, proszę. Proszę. Wszystkiego najlepszego.
Gratulujemy.
Proszę zostać, tak.
Drugie miejsce zdobyła pani Maria Beata Gadomska.
Wszyscy zdziwieni, że Maria. Gratuluję serdecznie, ale pani Beato, a nie Mario.
Gratuluję serdecznie.
To tak jak z drugiego się nazywa, nie?
Gratulujemy.
Tak, bo wszyscy byli zdziwieni, że ma.
Tak.
I pierwsze miejsce, uwaga, uwaga. Zapraszamy tutaj do nas panią, która również tutaj dzielnie pisała test, bo pierwsza zdała ten test, pani Agnieszka Fiedek. Zapraszamy. I tutaj ten punkt, widzicie Państwo, jest bardzo cenny.
Zadecydował?
Tak, ten punkt, tak, bo osoba, która pierwsza oddaje test, ma gratisowy jeden punkt i tutaj ten punkt, no zadziałał, zadziałał.
Zadecydował, tak? No, no właśnie. Gratuluję. Dziękuję, że pani przyjechała dzisiaj do nas. Gratulujemy serdecznie. Proszę bardzo. Brawo.
Laureatki naszej olimpiady zostaną zaproszone na olimpiadę powiatową do Mińska. No, o terminie będą poinformowane.
Zofii, ale oczywiście gratuluję wszystkim z Państwa, którzy wzięli udział w tej naszej zabawie. Tak jak mówiłem na, na rozpoczęciu, ten dzień był nie żeby może coś wygrać, ale przede wszystkim go spędzić w miłej atmosferze, dobrym humorze, we wspaniałym towarzystwie. I mam nadzieję, że to się udało osiągnąć. I to jest największy sukces dzisiejszej olimpiady.
To jest.
Gratuluję serdecznie. Oczywiście zapraszamy za rok. Zapraszamy za rok. Laureaci, rozumiem, że przechodzą do etapu powiatowego.
Te ręczniki są dla niej, tak?
Czyli to był pierwszy ten stopień. Trzymamy kciuki, żeby nasi laureaci kałuscy tutaj też zabłysnęli.
To była dwadzieścia siedem na czterdzieści, ale też była pani, która no, ze względu na to, że regulamin nie pozwala, żeby te pierwsze trzy miejsca zajęła, ale też bardzo dużo punktów, dwadzieścia siedem, zaję-, napisała test pani Jolanta Jędrzejkiewicz, która była laureatką w dwudziestym roku. Która to pani? To pani. Także też gratulacje, takie honorowe czwarte miejsca, a wszyscy oczywiście też czwarte miejsca, tak? Jak najbardziej.
Dobrze, ponieważ ja też mam nagrodę dla y, laureatki pierwszego miejsca. Zawsze to robię, więc czekałem, zastanawiałem się, czy jeszcze mam coś w samochodzie.
Mhm.
Ale gratuluję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Proszę mi powiedzieć, jak test był? Trudny, taki dwadzieścia siedem punktów, to tak na czwórkę minus ustaliliśmy. <laughs>
No taki trudnawy.
Trudnawy, takie właśnie charakterystyczne chyba dlatego, bo pani nie pierwszy raz pisze, przecież tak?
No nie pierwszy.
I co? I ten, ten...
No raz byłam na dogrywce, tam ze dwa lata temu, a w tym może
Aha. Czy tegoroczny ocenia pan jako trudniejszy, pani jako trudniejszy niż poprzednie troszeczkę, tak?
tak myślę.
A ile pani punktów zdobywała kiedyś tam?
A to nie wiem, bo już nie sprawdzane to było.
Aha.
Mhm.
Także nie podawali, tak, tak.
To znaczy nie podawali ile, ile, nie podawali ile, tak?
To tylko pierwsze trzy miejsca.
A e, czy te testy odpowiadają tej rzeczywistej wiedzy o gospodarstwie, czy nie? Jak pani to ocenia?
No tak, tak.
Czy są takie, takie po to, żeby wymyślić trudniejsze?
<laughs> To znaczy, no myślę, że to no, z każdej dziedziny, tak?
Ktoś tam wymyśla, żeby było trudniej. Z każdej dziedziny, tak?
Jest po prostu tak.
A z jakiej miejscowości pani jest?
Chwal Bogi.
A, z Falbów. No to proszę pani. To rzeczywiście taka miejscowość na uboczu.
Mhm.
Już nie macie chyba tam domu dziecka.
Nie, jest jeszcze, tak.
Jest jeszcze? A, bo to, to w Mińsku to jest jakaś filia tego domu.
Nie, to większe dzieci są, a tu są mniejsze.
Aha, aha. No to cóż, a pani zajmuje się gospodarstwem na co dzień?
To znaczy, no trochę tak, ale i pracuję.
Ale i pracuje pani, tak? Aha. Czyli niekoniecznie trzeba y, z, z rolą mieć wszystko wspólnego, tak?
No nie, po prostu to jest o, o życiu też.
Żeby, żeby wygrać Olimpiadę Wiedzy Rolniczej, tak? I, nie trzeba.
Tak, nie trzeba.
Gratuluję jeszcze raz.
Dobrze, dziękuję bardzo.
A to jest sto godzin oglądania e, imprez folklorystycznych, proszę pani.
Aha. Aha.
Czyli D V D włączyć i niekoniecznie zimą można oglądać.
Dobrze, dziękuję. Mhm. No tak, dobrze, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V?